No i tak, modele, jakich użyłem do tego składu, który już jak z samego tytułu rozszyfrowaliście, czyli TLK Przemyślanin. Jest to skład z 2013 roku. Tutaj PKPH0 Seba dał mi taki pomysł, dziękuję Ci za to. To jest też jakby przejazd i film no, z Twojego pomysłu, więc też dedykowany Tobie. To, co udało mi się zrobić, to przedstawić mniej więcej ten skład z 2013 roku, być może z pewnymi zmianami związanymi z tym, że po prostu pewnych modeli nie mam, ale myślę, że są to i tak w miarę bardzo delikatne oszustwa, oczywiście w cudzysłowie.
Pierwsze, co tutaj zostało wykorzystane, to oczywiście lokomotywa ET07, tutaj w 323. Akurat w oryginalnym filmie była o numerze 153, ja mam 323, jeszcze jedną mam, ale akurat ta jest dźwiękiem, więc tą wykorzystałem. Jest to model oczywiście Piko 96 378 numer inwentarzowy. I za tą lokomotywę powinny być trzy wagony z miejscami do leżenia, trzy kuszetki. Mam tylko dwie. Pierwsza z tych kuszetek to kuszetka oczywiście firmy Piko. Jest to kuszetka, że tak powiem, z pierwszej edycji tych Y-ów, jeżeli chodzi o malowanie Intercity. I to jest, zaraz tutaj właśnie trochę mi się te pudełka tutaj pogubiły, ale jest to kuszetka o numerze 97606. Kolejna kuszetka, którą tutaj widzicie, już ona nam pomału wjeżdża. To oczywiście kuszetka tym razem od Robo z tymi rozłożonymi łóżkami, jakimiś drabinkami, a więc całkiem, całkiem sympatyczny jest ten wagon od Roco. Jest to wagon o numerze 24 45 30. To są dwa wagony sypialne, powinny być trzy. Ja wykorzystałem dwa, tyle mam. Jeszcze będę walczył o trzeci. Może uda się jeszcze jakiś trzeci zdobyć, to kiedyś powtórzymy jakiś skład właśnie z tymi wagonami. Tutaj muszę troszeczkę siódemkę popchnąć, bo mi gdzieś tam na rozjeździe troszeczkę czasami robi problemu. Kolejny wagon to oczywiście słynna tutaj nowość, trochę mi skład za daleko pojechał. Słynna nowość właśnie od Robo, czyli ta druga klasa właśnie z tym tak zwanym ryflowanym dachem. Rzeczywiście jest to coś wspaniałego, jest to rzeczywiście wyśmienity wyrób. Był unboxing, więc nie będę się tutaj na ten temat specjalnie rozwodził. Jest to wagon drugiej klasy 111 AS, czyli z tym ryflowanym dachem 22, 23, 20. To jest właśnie numer katalogowy firmy Robo właśnie tego wagonu z tym ryflowanym dachem. Kolejny wagon, który tutaj mamy, to wagon drugiej klasy, ten zielono-kremowy, z tym razem już z takim płaskim dachem. Mam takie dwa wagony. Niestety są to wagony o tych samych numerach inwentarzowych. Są to wagony Harrisa, wagony, które no, są generalnie dedykowane do przewozów regionalnych. Są to wagony o numerze 17025-1.
A więc oba te wagony są niestety tym samym numerem inwentarzowym i tym jednocześnie też tym samym jakby numerem katalogowym. Kolejny wagon to kolejna nowość, przynajmniej dla mnie, od Robo, tak, wagon połówkowy, wagon, który również prezentowałem w unboxingu wcześniej, wagon, który jest o numerze katalogowym 23 33 30, tak, więc drugi wagon Robo wykorzystany w tym składzie przepięknym. Kolejny wagon to oczywiście pierwsza klasa od Piko, tak, Intercity. Mamy tutaj, jest to wagon o numerze 97605, a więc jest to pierwsza edycja tych wagonów Piko. I pozostałe dwa wagony, ostatnie to również dwa wagony Piko drugiej klasy, ale tym razem są to wagony o różnych numerach inwentarzowych, czyli i katalogowych jednocześnie. Pierwszy z nich jest o numerze 97608, tak, i drugi, który jest za nim, jest to akurat druga edycja tego wagonu. Jest to wagon o numerze 97 600-2 i z tego, co tutaj widzę, to pierwszy wagon jest 111A, a ten drugi po prostu jest 111AH, więc jest lekko inna konstrukcja. Stąd też właśnie są te wagony wydane pod różnymi jakby numerami katalogowymi. I to jest cały ten skład, moi drodzy. Przedstawia się on w ten sposób. Gdzieś tam już siódemka się, że tak powiem, zawinęła. Mam trochę mało miejsca tutaj, żeby Wam pokazać ten cały skład, ale na pewno będą jakieś zdjęcia jeszcze tutaj, także na pewno zobaczycie jeszcze przez chwilkę, jak to wszystko wygląda. No to tyle z mojej strony. Myślę, że pokażę Wam jeszcze, jeżeli mi się uda, to pokażę Wam ten film, który został się, że tak powiem, pewnego rodzaju inspiracją do właśnie nagrania tego mojego filmu inspirowanego. No ale to tyle gadania z mojej strony. Fajny pociąg, fajny skład. Cieszę się, że udało mi się go złożyć i żegnam się z Wami w tej scenie. Do zobaczenia. Cześć.
No witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, tak jak obiecałem, krótka scena dotycząca tego, co stało się inspiracją do nagrania tego materiału. Tutaj przy unboxingu tego wagonu 111 AS z ryflowanym dachem, tak jak widzicie, mój kolega PKPH0 Seba wysłał mi link. Już tutaj ten link otwieramy. Mamy tutaj TLK Przemyślanin, proszę bardzo, odjeżdża z dworca głównego. I mamy tutaj oczywiście zestaw tych wagonów, które wykorzystałem właśnie w nagraniu tego materiału inspirowane.
Cóż, za lokomotywą oczywiście siódemką PKP Intercity mamy tutaj, moi drodzy, co mamy? Mamy wagony z miejscami do leżenia. Wagon pierwszy, tego wagonu nie mam. Wagon drugi to jest ten wagon, który między innymi wydało Piko i Robo. Ja wykorzystam, trzeci jest też tej konstrukcji, której nie mam, więc po prostu wykorzystam dwa wagony, jeden Piko, jeden Robo, ten z rozłożonymi siedzeniami. I tutaj właśnie mamy wagon drugiej klasy z ryflowanym dachem, mamy taki wagon właśnie od, że tak powiem, Robo, więc go wykorzystamy. I kolejne dwa wagony drugiej klasy są z płaskim dachem, również takie posiadam, Piko wykorzystam. Mam zresztą nie tylko Piko, ale mam właśnie wagony Harrisa, więc te wagony Harrisa wykorzystam. I kolejny wagon, który tutaj niedawno był w unboxingu, czyli wagon połówkowy. Co prawda, że mam troszeczkę inny i niezryflowanym dachem, ale ten Robo zostanie tutaj wykorzystany. Wagon pierwszej klasy PKP Intercity od Piko i również dwa wagony, te ostatnie akurat, które widzieliście w nagraniu, to były wagony właśnie od Piko. Także, no cóż, być może tam gdzieś pewnymi, że tak powiem, rewizjami czy też epokami nie do końca by się te wagony zgadzały, natomiast kolorystyką jak najbardziej. Została ona tutaj zachowana perfekcyjnie. No, wykorzystałem tutaj taki program, który niedawno zainstalowałem do tego, aby móc właśnie się też Wam pokazać i pokazać Wam ten materiał, który dla mnie stał się inspiracją do właśnie nagrania tego materiału, więc cóż, dziękuję Wam za uwagę, zachęcam do robienia takich inspiracji, to jest do komentowania, no i do zobaczenia, cześć.